Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was tego przepięknego poranka w Satisfactory. Co? Że nie ma poranka teraz u was, tak? Chcecie mi powiedzieć, że nie ma u was poranka, a to niby co jest? Oto to słońce, które idzie do góry, co? To niby nie jest poranek, no? No, cwaniaczki, a może chwila, to może jest wieczór. Nieważne. Ważne jest to, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem. No i słuchajcie, e, troszeczkę robiłem poza odcinkiem różnych ciekawych rzeczy. To znaczy, podłączyłem ten generator do... E, znaczy przede wszystkim tam zrobiłem kopalnię, czyli tą koparkę, żeby wykopywała mi e, wapień, bo potrzebujemy bardzo dużo wapienia, a nie chce mi się za każdym razem latać na, na tą górę i to ogarniać. Więc zrobiłem koparkę, zrobiłem tutaj, e, zrobiłem taśmociąg, tutaj mamy bardzo dużo już wapienia uzbieranego, tu mamy oczywiście prąd e, i prąd sobie tutaj idzie do, do tego punktu, o tutaj, o, elegancko mamy prąd z tego i z tego. Troszeczkę biomasy zostało. No i słuchajcie, mamy teraz coś takiego jak biopaliwo. To może was tutaj ciekawić. E, mamy coś takiego jak biopaliwo, zobaczcie, o tutaj. E, najbardziej wydajna energetycznie forma biomasy, czyli możemy sobie robić biomasę i tą biomasę przerabiać na paliwo, żeby starczyło na dłużej. No i oprócz tego udało mi się jeden z celów tutaj, uzbierać surowce na jeden z celów, czyli na magazyn osobisty. Dlaczego? Bo brakuje mi oczywiście e, slotów w ekwipunku, tak jak w Minecrafcie, słuchajcie, identycznie jak w Minecrafcie, gdzie mam taki syf w ekwipunku, że nigdy nie mam miejsca na nic.
Milestone reached. Additional storage options have been provided. R and D inflated your pocket dimension and developed a personal storage box accessible in the build menu.
To samo mi się dzieje tutaj, więc po prostu nasz, e, nasz samolocik teraz sobie poleci. Nie wiem, ile on tu będzie leciał, chwila. Yy, minuta czterdzieści, elegancko, dobra. I będziemy mieli dodatkowe sloty w ekwipunku i dodatkową skrzynię, żeby ją sobie gdzieś postawić. Postawimy ją sobie pewnie gdzieś tutaj. E, aha, jeszcze jedna, słuchajcie, sprawa. Jest coś takiego jak ma-am. Ma, mam, mam. Po prostu mam. E, no i tutaj badamy różne rzeczy. Zba- zbadałem już ki- kilka rzeczy. Między innymi teraz badałem chyba płatki kwiatów. I zobaczcie. E, tu się wkłada rzecz. E, mija powiedzmy, nie wiem, cztery pięć minut i komputer pokazuje nam, co możemy z tą rzeczą nową zrobić.
R and D wishes me to tell you these colored petals are useful for two things, dating and creating color cartridges.
Więc zobaczcie. Eee... <laughs> Czyli e, komputer nam mówi, że z płatków kwiatów możemy zrobić dwie rzeczy.
Mandatory reminder that you are under twenty-four seven surveillance. The derived blueprint is now accessible in Hub Tier two.
Randkę albo kartridże z kolorem, czyli prawdopodobnie możemy dzięki temu drukować coś? Nie mam pojęcia, ale słuchajcie, mamy jeszcze kilka rzeczy, które możemy tutaj sprawdzić. Mamy palę jagodę, to będzie trwało pięć minut i mamy orzech berylowy. Wiecie co, ja tutaj włożę chyba, ojejku, nie w tą stronę. Orzech berylowy, mamy go tutaj troszeczkę w... E, gdzieś tu go mieliśmy, mamy czternaście orzechów berylowych. Weźmy je i zróbmy sobie e, badania na, tym, na temat tego orzecha, bo jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie. pięć minut. Akurat jeszcze dzisiaj w odcinku myślę, że zdążymy i to zrobić, i palę jagodę.
Tu zobaczcie, nam się bardzo ładnie tutaj wszystko, wszystko nam się robi, ale słuchajcie, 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 słuchajcie. Ponieważ, o, już wróciło? O, już wróciło. Okej, nasz stateczek wrócił. Czy coś tam tutaj dało fajnego? Mamy... Podkręć produkcję! Tak! Tak, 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 tak. Produkuj więcej, produkuj więcej. Ile potrzebujemy? Mamy, mamy na to rzeczy, mamy na to rzeczy. Wybieramy cel. Szybko. Potrzebujemy to, potrzebujemy to, potrzebujemy też to. Bardzo dobrze. Stateczku leć, ja chcę mieć podkręconą produkcję. Ale słuchajcie, e, pewnie zastanawialiście się, dlaczego mam tak dużo rzeczy tutaj w ekwipunku. E, otóż to wszystko jest specjalnym, specjalną, e, specjalnie uzbierane. O, tak, to żeby ładnie to zabrzmiało, specjalnie uzbierane na taką specjalną rzecz, którą zaraz wam pokażę, ale muszę dorobić sobie troszeczkę rzeczy, bo właśnie sobie uświadomiłem, że wydałem, miałem idealnie od, o, obliczone, a wydałem przed chwilą na upgrade, więc czekajcie, muszę troszeczkę tego dorobić i zaraz wam wszystko pokażę. Okej, uzbierane. Teraz tylko muszę wyciągnąć sobie kilka rzeczy z mojego tutaj, z mojej skrzyneczki. Jak widzicie, brakuje nam bardzo miejsca w tym momencie. To wszystko schowamy, to wszystko schowamy. Brakuje nam betonu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć? Nie wiem, ile tego betonu potrzebujemy. Ale słuchajcie, mamy nową rzecz do wybudowania, o której nie mam nic pojęcia. Ale jest to kosmiczny przenośnik i postanowiłem sobie dzisiaj, <laughs> jak wstałem, że uzbieram na niego materiały. Uzbieram na niego materiały. Nie wiem, do czego to służy. Napisane jest, że przekieruj surowce, by ukończyć projekt. Kończenie etapów pozwala odblokować w dom późniejsze ważne cele. Nie obchodzi mnie to. Powiedziałem sobie, uzbieram i uzbierałem. I gdzieś to trzeba teraz postawić, tylko nie wiem gdzie. Jakie to jest ogromne! Jakie to jest ogromne. Poczekajcie, postawmy to zbyt pochylone. Piętro jest zbyt naruszenie obszaru. Ej, my tego kurczę, tu zaraz się okaże, że my tu nie możemy tego postawić nigdzie. Czy możemy to gdzieś postawić? Żeby to... O. Czy to musi być takie ogromne? O, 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 uda się. Tutaj. O, czekajcie, obróćmy to, żeby to było na równi z tym naszym... Czekajcie, to chyba trzeba... A, ja tu nic nie widzę. O, dobra, chyba tak. O! Uwaga! Jakie to jest przeogromne! To wiecie co? To ja bym to bardziej zrobił o w ten sposób. Skoro tu są jakieś dziwne sloty, to ja bym to postawił o gdzieś tu. Czy możesz tutaj stać? Proszę, daj, daj, daj się, daj się. Naruszenie obszaru innego obiektu. Może bardziej w tą? Mogę teraz? Jakie to jest ogromne, jak ja mam to postawić gdziekolwiek?
Eee... Okej, słuchajcie, muszę to postawić tutaj, bo nigdzie indziej się nie da. Co to jest? Co ja właśnie wybudowałem? Chwila, tu mamy jakieś... O, to jest bardzo złe miejsce na ogarnianie tego. Tu mam wejście do... Wejście na rzeczy i one będą troszeczkę tutaj... Co ja zbudowałem? Aha, z tej strony też są wejścia, dobra, bardzo dobrze. Bardzo mi się to podoba, ale nie mam pojęcia, do czego... Ktoś mi może powiedzieć, do czego to służy. Halo? E, kosmiczny przenośniku. E, musimy tu załadować siedemdziesiąt pięć wzmocnionych żelaznych płytek i jakiś wirnik, którego jeszcze chyba nie jesteśmy zbytnio w stanie robić. Powiem tak, na pewno się już nie zgubimy, jak gdzieś daleko odejdziemy, bo to widać z każdej części mapy chyba. Zobaczcie, jakie to jest wysokie. Okej. Spoko, tylko po co mi to? Do, do czego to służy? <laughs> Ja nie rozumiem. Poczekajcie, czy mamy jakieś nowe rzeczy? Fragment. Czy to jest to, co musimy wybudować? Czy nie? Fragment energetyczny. Żeby to zbudować, potrzebujemy zielony elektroślimak. Hej! Czy my mamy? Nie, nie mamy elektroślimaka. Mieliśmy elektroślimaka, ale daliśmy go na przeanalizowanie. Właśnie, a propos analizy. Eee, orzech został przeanalizowany. Co nam powiesz, komputerze, o tym orzechu?
Barrel nuts can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in Tier one.
Aha, e, orzechy mogą zostać dodane do jakiegoś skanera obiektów. No spoko. Czyli to, to, co teraz potrzebujemy, to więcej pancerzy obcego i pale jagodę. Dobra, pale jagodę mamy tutaj. Pale jagodo. Pale jagodo, proszę bardzo. Pale jagodo, wkładamy cię tutaj, pale jagodo, i się analizuj. A my... A, ja nie wiem. Ja, ja nie wiem, co tu się dzieje. Co my mamy z tym zrobić? E, czy tu możemy coś, na, coś wybudować takiego, co oni tutaj chcą? Czy ja, wiecie co, ja chyba po prostu jestem zbyt... Wybiegłem zbyt w przód, naprzód, w przód, nap, naprzód, w przód e, z tym czymś. To chyba będzie potrzebne dopiero jakoś pewnie za dziesięć odcinków, a ja to już zbudowałem. No ale dobra, możemy. E, trzeba teraz zrobić tak. Skaner obiekt... Skaner obiektów orzech. O! To jest to, co mogliśmy zrobić. No to mamy chyba orzechy. Czy nie mamy orzechów? Ile mamy? Mamy trzynaście orzechów. No to od razu robimy to. Nie wiem, do czego nam to jest potrzebne, ale okej, będziemy mieli skaner obiektów, proszę bardzo. Niech to nam y, odleci, albo mi nie odleci. Odleci?
Nie, to nie odlatuje. To już tyle. Aha, po prostu trzeba było włożyć e, orzech do skaneru i tyle. Mamy teraz tak, montaż części. To nam, o, to nam zrobi wirnik. Dobra, czyli żeby mieć wirnik, żeby móc tam cokolwiek do tego dziwnego czegoś włożyć, potrzebujemy tyle itemków. Okej, to jest do zrobienia. E, usuwanie przeszkód, piła łańcuchowa. <gasps> To jest chyba ważniejsze, co? Piłą będziemy mogli sobie drzewa. Mm, przeczyszczenie obszaru z roślinności. Piła by była spoko do wycinania drzewa. Odskocznie, jakieś żelowe lądowisko. O, to jest fajne. O co to tutaj takie? Przejście proste, przejście przez skrzyżowanie. Możemy sobie normalnie autostradę tutaj budować, spoko. Kolorowy pocisk, amunicja do pistoletu kolorów, konieczna do zmiana kolorów budynków i fabryki. Możemy przemalowywać nasze budynki, to też jest całkiem ciekawa sprawa. Teraz w co zainwestować? W kolorowanie? W autostrady? W piłę łańcuchową? Czy w wirnik? Wydaje mi się, że piła łańcuchowa będzie najszybciej do zdobycia w tym momencie, bo to jest tylko dwieście tego, dwieście pięćdziesiąt tego, dziesięć tego i pięćdziesiąt tego. Zróbmy to i zobaczmy, czy możemy już coś sobie tutaj włożyć do tego. Hmm, czy mamy już odpowiednią ilość surowców? Chyba raczej e, na pewno nie. Chociaż kabla pięćdziesiąt, no mamy siedemnaście kabla. Dobra, siedemnaście kabla na razie tutaj włóżmy. pięć tego, trzy T i nic więcej. Dobra, słuchajcie, w takim razie oczywiście małe cięcie. Ja tutaj to wszystko zaraz e, zrobię i ogarnę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, mamy guziczek. Mamy wszystko chyba już gotowe. Czy statek nam będzie odlatywał?
Milestone reached.
Dobra.
Additional to an inventory expansion, you are now capable of removing foliage that consists primarily of wood.
Uwaga. Statek odlatuje. I... Chwila, mogę coś... I can remove foliage? Foliage w sensie, że... What? Co ja mogę robić? O czym wy do mnie mówicie? Eee... Okej, wiecie co? Zabrakło mi trochę żelaza, więc póki żelazo się robi, zobaczmy co tutaj za analizą. Receptura pale jagoda przeanalizowana. Co nam tu powiesz ciekawego?
Paleodictyoptera berries, or paleberries, can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in Hub Tier one.
Okej. Okay. Eee... Okej, czyli możemy ją dodać do e, skaneru obiektów znowu, czyli musimy ją zebrać najpierw i możemy ją wtedy włożyć tutaj gdzieś. E, skaner obiektów jagoda, właśnie o to chodzi. E, więc potrzebujemy dwóch jagód. Czy mamy dwie jagody? Mamy dwie jagody. Okej, czyli możemy to zrobić od razu. Skaner obiektów jagoda, wybierz ważny cel. Aha, nie możemy, bo musi podwrócić. Dobra, wracam do robienia żelaza.
Uff, wydaje mi się, że mamy wszystko do zrobienia piły łańcuchowej. Piła łańcuchowa! Wytwórz! Proszę bardzo, pro, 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 proszę bardzo jest. Mamy piłę? Gdzie ona jest teraz? Czy mamy ją gdzieś tu w ekwipunku? Mamy ją w ekwipunku. Patrzcie, bierzemy ją sobie do rączki. <laughs> Przy okazji, poczekajcie, jeszcze skaner, skaner obiektów. Proszę bardzo. Ciach. Dostaliśmy jakąś dodatkową rzecz, ale słuchajcie, mamy teraz piłę. Dobra, ja muszę iść teraz i porozwalać jakieś rzeczy. Właśnie, możemy w końcu ściąć to brzydkie drzewo, które nam tu przeszkadza bardzo. Uwaga! Czy da się? E? Mam nacisnąć? Co, co, tu się, co tu się robi? A, bo potrzeba paliwa, dobra, chwila. Jak dać paliwo naszej, naszej pile? Czy musimy to paliwo... Ha, chwila, mamy paliwo w, w przepalaczu. Weźmy sobie piwo, weźmy je sobie i przedzielmy na pół. Dobra, mamy paliwo. <laughs> Czekajcie. Proszę bardzo, tak się to robi. Obydwa od razu mi ścięło? No dobra. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja idę teraz, idę mordować zwierzynę moją piłą łańcuchową. <gasps> Uwolnijmy naszego tego! Uwolnimy naszego pieska. Gdzie jest nasz piesek? Piesku! Piesku, uwolnię cię, bo jesteś zbugowany nadal chyba, prawda? Piesku, tylko... Nie za... Proszę, nie, nie mówcie, że ja pieska... Coś mi się stało bardzo złego z grą. A... <gasps> Uff. Już się przestraszyłem. Piesku, czy ty teraz żyjesz? Piesek żyje, ale odchodzi ode mnie. Dobra, piesku, nie bój się, to piła łańcuchowa to jest... To nic, to nic. Nie, nie, nie bój się piły łańcuchowej. Piesku, czy mogę cię... Czy mogę cię teraz... Mogę, mogę go pogłaskać, ale muszę teraz tą palę jagody znaleźć gdzieś. Czekajcie. Yy, palę jagoda. Potrzebuję do pogłaskania pieska. Tu jest. Yy, palę jagodo. Dzień dobry, mam palę jagody. Piesku, um, czy masz ochotę na, e, na jagódkę? Piesku, proszę bardzo, ja trzymam w, trzymam w rączce, to jest dla ciebie. Chcesz palę jagodę? Ja ci mogę ją wyrzucić. Patrz, piesku, pyk. To dla ciebie. Gardzisz palę jagodą? Ja ją tutaj zebrałem dla ciebie specjalnie. Gardzisz nią. Jak ja mam cię? Nie mogę cię pogłaskać. To jest niesprawiedliwe. Dobra, słuchajcie, idziemy sobie stąd. E, czy możemy na przykład piłą e, spróbować rozwalić e, te wszystkie nasze tutaj e, mechaniczne dziwne rzeczy? Poczekajcie.
Nie, chyba nie. A może jakieś... O, to drzewo zawsze chciałem ściąć, bo ono wygląda jak, jak jakaś mandragora z Harry'ego Pottera. To drzewo zawsze chciałem ściąć. Proszę bardzo, tniemy, ciach. Rozpadło się na kawałeczki. Tak się to robi, moi drodzy. I sto drewna dostaliśmy. Dobra, teraz na pewno nie będziemy narzekać na brak paliwa. Zetnijmy jeszcze coś. Eee, czy jest tu w okolicy jeszcze jakieś drzewko, które by chciało posmakować mojej, e, mojej elektronicznej siekiery, zwanej piłą łańcuchową? Halo? Halo, halo? Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze jakiś chętny? Co? Nie? Nie ma żadnego chętnego. To pierwszy lepszy, proszę bardzo, zostałeś moją ofiarą teraz. O! Proszę bardzo. I drzewko ścięte. Dobra, bo wiecie co, my tutaj marnujemy bardzo dużo tego, e, tego paliwa, więc ja proponuję na razie naszą e, piłę wyłączyć, bo to strasznie, strasznie dużo marnuje paliwa. E, I tak uzbieraliśmy całkiem sporo, e, jeśli chodzi o drewno, więc zaraz to przerobimy na biopaliwo i... O my g. Co ja mam z tym zrobić? Ja nie, nie, nie ogarniam. Do czego mi to służy? Ach, zaraz zobaczymy w sumie, bo chyba e, powinniśmy móc robić już te takie dziwne... Dziwne rzeczy. Tutaj nie. Ale tu w warsztacie? Też nie. Fragment energetyczny. To jak my możemy robić te... E, te dziwne, patrzcie, rzeczy. Tu jest usuwanie przeszkód. Dostaliśmy piłę. A to musimy odblokować. A ja się zastanawiam, kurczę, gdzie, to, gdzie ja mam ten wirnik do zrobienia. Musimy po prostu to zrobić. Dobra. Moi drodzy, ale w takim razie, słuchajcie, ja mam do was takie małe pytanie. Wybierzcie wy. Wybierzcie, co robimy. Czy w kolejnym odcinku e, robimy montaż części i dzięki temu dostaniemy jakiegoś montera, nie wiem o co chodzi. Aha, z dwóch części wytwarza trzecią, spoko. E, dostaniemy wirnik i ramę modularną. Rama jest chyba wykorzystywana do... E, potrzebujemy ramę, żeby e, odblokować ten rozbity statek. Tam jest chyba takie coś było. Zaraz w sumie możemy sprawdzić. E, więc to jest w sumie całkiem spoko, bo dostaliśmy wirnik. Wirnik jest potrzebny do odpalenia tej dziwnej maszyny. Ale mamy też na przykład przejścia, żeby sobie robić e, chodniczki, schodki i tak dalej. No i mamy pistolet kolorów, żeby móc robić, móc kolorować nasze maszyny, więc wy wybierzcie w komentarzu, e, skomentujcie, co wy byście chcieli. E, a ja póki co, słuchajcie, nic nie wybieram, tylko zobaczę szybko jeszcze, tak bardzo, bardzo, bardzo szybko, co z tym statkiem rozbitym. Czy tam w tym statku trzeba było mieć ramę modularną? Wydaje mi się, że to była rama, rama modularna, ale mogę się mylić. Poczekajcie. E, czy tutaj, czy tutaj potrzeba... Tak, potrzeba ramy modularnej. Słuchajcie, będziemy mogli otworzyć tą kapsułę. No to co? W takim razie, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę, a jeśli chcecie na przykład dłuższe odcinki, bo mógłbym robić dłuższe odcinki, tylko wydaje mi się, że strasznie by się wam to dłużyło, ale jeśli chcielibyście dłuższe odcinki, to oczywiście też napiszcie w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!